Cześć, witam w poradniku od A do Z na temat belly boata. Na samym początku wypada powiedzieć, czym tak naprawdę jest w ogóle belly boat. A więc przejdźmy do sedna sprawy. Jest to jednoosobowa jednostka pływająca służąca do celów wędkarskich. Traktowana jest na równi z łodzią, pontonem, kajakiem czy innymi jednostkami pływającymi. W myśl prawa nie wymaga ona rejestracji. Jej wymiary nie przekraczają sześciu metrów, także jesteśmy z tego zwolnieni. Kupujemy i pływamy. Pływając pływadełkiem przemieszczamy się za pomocą płetw bądź wioseł. Jest możliwość również przymocowania do pływadełka silnika elektrycznego na powęży lub na jego dnie. Oczywiście służą do tego specjalne uchwyty. Trzeba mieć natomiast świadomość, że nie do każdego belly boata będzie możliwość przymocowania silnika elektrycznego i nie w każdym belly boacie można pływać za pomocą wioseł. Osobiście jestem zwolennikiem pływania na belly boacie tylko i wyłącznie za pomocą płetw. Więcej o tym powiem w dalszej części tego poradnika. Belly boaty przyjmują różne kształty. Najczęściej spotykane są modele w kształcie litery U bądź V. Składają się one z komór napełnianych powietrzem. Materiał, z którego są zrobione, to zazwyczaj twarda, gruba, odporna na urazy mechaniczne guma. Występują też modele wykonane z grubej kordury, a w jej wnętrzu mieszczą się komory powietrzne z dużo cieńszej gumy. Osobiście nie jestem zwolennikiem tego typu rozwiązania. W moim odczuciu nie są one bezpieczne, przynajmniej nie sprawiają takiego wrażenia. Często czytałem na różnych forach o ludziach, którzy zakupili tego typu sprzęt i bardzo szybko się zrazili, a myślę, że nie tędy droga. Warto jednak niekiedy zainwestować kilkaset złotych więcej i mieć komfort psychiczny. Przecież chcemy się dobrze bawić, a nie myśleć o czarnych scenariuszach. Należy też pamiętać, że belly boat, który jest wykonany z gumy, jest zdecydowanie łatwiejszy w tuningu poprzez przyklejenie do niego różnego rodzaju akcesoriów, które są do tego dedykowane. Pływając na belly boacie musimy z nim tworzyć jeden silny organizm, tak jak ma to miejsce w przypadku motocyklisty na motocyklu. Jeżeli jesteśmy już przy bezpieczeństwie, to musimy wiedzieć, że na belly boacie, tak jak na każdej innej jednostce pływającej, musimy posiadać przy sobie kamizelkę asekuracyjną bądź ratunkową, zwaną kapokiem, wypełnionym specjalnym wypornościowym materiałem, takim jak styropian, korek czy inne tworzywo mające właściwości wypornościowe. Standardowo kamizelka ratunkowa powinna posiadać szereg odblasków Oraz sztywny kołnierz, dzięki któremu jesteśmy w stanie w pozycji bezpiecznej unosić się na wodzie. Tego typu rozwiązania nie znajdziemy w kamizelce asekuracyjnej. Sztywny kołnierz daje nam bezpieczeństwo również wtedy, kiedy stracimy przytomność. Innym typem kamizelki ratunkowej jest kamizelka pneumatyczna. W jej wnętrzu występuje nabój C O dwa, który otwiera kamizelkę podczas tego, kiedy wpadniemy do wody. Tego typu kamizelka ma jeden zasadniczy plus. Nie krępuje naszych ruchów, także podczas wędkowania, zwłaszcza na bellyboacie, jest idealnym rozwiązaniem. Tak jak z kapokiem możemy pływać wszędzie, tak z kamizelką asekuracyjną niestety nie. Kamizelka asekuracyjna przede wszystkim jest stworzona dla ludzi umiejących pływać, ale możemy ją używać tylko i wyłącznie na jeziorach bądź innych zamkniętych akwenach. Na morzach i rzekach, które są drogami wodnymi, musimy używać kamizelek ratunkowych. Także ten typ kamizelek niestety do tego się nie nadaje i możemy za to otrzymać mandat. Bardzo ważną rzeczą naszego wyposażenia na bellyboacie są spodniobuty. O tyle, ile latem możemy się bez nich obyć, wiosną, jesienią i zimą pływanie bez nich jest praktycznie niemożliwe. Jednym z rozwiązań, które możemy zastosować pływając na bellyboacie, są wodery. Natomiast ta opcja jest przeznaczona tylko i wyłącznie do pływadełek, gdzie siedzimy nad wodą. Mój model tego typu buty akceptuje, można w nich pływać, natomiast w większości modeli takiego rozwiązania nie możemy zastosować. Kolejnym rozwiązaniem, które pasuje już tak naprawdę do każdego pływadełka, są tradycyjne spodniobuty z P C V. Trzeba mieć świadomość tego, że tego typu rozwiązanie daje nam komfortowe łowienie wiosną bądź jesienią. Latem będzie nam zdecydowanie za ciepło, będziemy się w nich pocić. Zimą będzie nam niestety za zimno. Nawet wtedy, kiedy się ciepło ubierzemy. Kolejnym rozwiązaniem, które możemy zastosować, są spodniobuty neoprenowe. Tego typu rozwiązanie to doskonała opcja na zimniejsze pory roku, wczesna wiosna, późna jesień, no i oczywiście zima.
Tego typu sprzęt zapewni nam komfortowe łowienie w niskich temperaturach, zwłaszcza wtedy, kiedy woda ma poniżej dziesięciu stopni Celsjusza. Kolejnym świetnym rozwiązaniem są spodniobuty oddychające ze skarpetą neoprenową, na którą możemy założyć zarówno buty dedykowane do tego typu spodniobutów, jak również buty dla nurków, co jest świetnym rozwiązaniem. Buty dla nurków są leciutkie, wygodne i świetnie współpracują ze skarpetą neoprenową. Bardzo ważne jest to, aby dobrać te buty odpowiednio do płetw, które stosujemy. Skoro jesteśmy przy kończynach dolnych, to omówimy teraz płetwy. Tak naprawdę to najważniejszy element naszego wyposażenia przy pływaniu na pływadełku. Warto posiadać w swoim wyposażeniu przynajmniej dwie pary płetw. Najbardziej popularne przy łowieniu na belly boacie są płetwy paskowe. Trzeba mieć natomiast świadomość, że nie zawsze możemy je założyć ze względu na typ buta. Osobiście używam płetwy paskowe od Savage'a. Są to płetwy, które doskonale współpracują z butami dla nurków, ze skarpetą neoprenową, a także z niektórymi kaloszami. Moje spodniobuty z P C V współpracują tutaj idealnie, natomiast jeżeli chodzi o neopreny, gdzie kalosz jest bardzo wysoki, niestety się nie mieszczą. Te płetwy również nie współpracują z butami do brodzenia. Te płetwy oprócz tego, że posiadają regulowany pasek, którym regulujemy długość stopy, to posiadają również wewnętrzne wkładki. Dzięki nim jeszcze lepiej możemy dopasować się do posiadanego obuwia. Do płetw Savage'a jest dedykowany pokrowiec z siateczką, także po skończonym pływaniu możemy sobie je powiesić, aby na spokojnie obeschły. Gdy nie mogę zastosować płetw paskowych, stosuję płetwy z taśmami zapinanymi na klamry. Każda płetwa posiada dwa paski, które można regulować i dostosowywać do butów. Te płetwy pasują praktycznie do każdego buta. Ich minusem jest przede wszystkim prędkość pływania. Pływamy nimi bardzo wolno, oprócz tego te płetwy bardzo szybko wychodzą na powierzchnię, a tym samym są głośne. Stosuję je przede wszystkim wtedy, kiedy mam na sobie ubrane spodniobuty neoprenowe. Mają one też swój plus. Bardzo trudno je zgubić, I nie toną, są pływające. Bardzo przydatną rzeczą przy łowieniu na bellyboacie, zwłaszcza kiedy łowimy w dwójkę, jest wyposażenie się w krótkofalówki, zwłaszcza wtedy, kiedy łowimy w dwójkę. Dzięki nim możemy komunikować się na dużą odległość. Jeżeli łowimy na jeziorze, to nawet kilka kilometrów, na rzekach będzie to nieco mniej. Tutaj przede wszystkim chodzi o ukształtowanie terenu, no i oczywiście wszystko zależy od sprzętu, który posiadamy. Wiadomo, im dłuższa antena, tak jak w przypadku tego radia, tym dłuższy zasięg. Krótsza antena to oczywiście zasięg stosunkowo krótszy. Można byłoby powiedzieć oczywiście, w dzisiejszych czasach są telefony komórkowe. Tylko miejmy świadomość, że w chaszczach, w których niekiedy się pojawiamy, na bezludziu, niestety telefonia komórkowa zawodzi. Radio natomiast będzie działało zawsze. W czasie łowienia na bellyboacie jestem zwolennikiem stosowania wędzisk z krótką rękojeścią. Daje nam to swobodę ruchów i komfort łowienia. Zarówno tyczy się to wędzisk castingowych z multiplikatorem, jak i tradycyjnych spinningów. Wędziska staram się dobierać tak, aby ich rękojeść nie wystawała poza długość łokcia. Wędzisko z tak długą rękojeścią niestety nie daje możliwości łowić komfortowo. Zawsze tym dolnikiem gdzieś zahaczymy, a to niestety nie wpływa na wygodę naszego łowienia i miłego spędzania czasu na bellyboacie. Jeżeli nie zależy nam na wadze, to warto wybrać belly boat, w którym mamy sztywne torby. Przede wszystkim łatwiej w nich wszystko poukładać, mamy porządek, a ich konstrukcja pozwala bezpiecznie przechowywać ich zawartość. Żaden silny deszcz, ani też fala nie spowoduje, że woda dostanie się do środka. W miękkich torbach niestety tego komfortu nie uświadczymy. Mój belly boat posiada trzy torby różnego rozmiaru, także sprzęt różnej wielkości można tutaj włożyć. Dodatkowo na tyle jest jeszcze jedna duża torba, w której możemy na przykład przewozić prowiant. Ta torba jest wyprofilowana na kształt bellyboata, więc sobie tutaj elegancko leży. Bardzo fajną opcją i ważną, żeby w bellyboacie pojawiły się uchwyty na wędziska. W tym przypadku pod skosem mogę włożyć dwie uzbrojone wędki. Kolejnym ważnym elementem bellyboata jest belka.
Nie wszystkie bellyboaty ją mają i nie wszyscy też z nią pływają, mimo że ją mają. Ja osobiście nie wyobrażam sobie pływać bez belki. Jest to dla mnie w pewien sposób poczucie bezpieczeństwa. Zawsze mogę się jej chwycić i nigdy z bellyboata w naturalnych ruchach nie wypadnę. Bardzo często jest tak, że w bellyboatach jest tylko taśma. Oczywiście jest to też w jakiś sposób zabezpieczenie. Są też takie bellyboaty, które z założenia już belki ani taśmy nie mają. Przede wszystkim tyczy się to tego typu pływadełek, które są stosowane do łowienia sumów. Ja sumów nie łowię, przynajmniej na razie. Także używam belki i będę jej używał, bo chcę czuć się bezpiecznie. A tak jak już Wam kilkukrotnie dzisiaj wspominałem, bezpieczeństwo na bellyboacie, bezpieczeństwo na wodzie to rzecz priorytetowa. Kolejnym elementem wyposażenia naszego pływadełka jest kotwica. Czy trzeba ją mieć? Nie trzeba, ale kotwica niekiedy jest naprawdę bardzo przydatna. Zwłaszcza wtedy, kiedy chcemy utrzymać się w danym miejscu przez dłuższy czas, a wieje silny wiatr. Wówczas bez kotwicy nie jesteśmy w stanie w danym miejscu powędkować. Kotwicę stosuję również wtedy, kiedy robię zdjęcia, a nie chcę spłynąć z danej miejscówki. Osobiście stosuję kotwicę, która waży trzy i pół kilograma. Ona w zupełności mi wystarcza. Jest ona w kształcie grzybka, bardzo dobrze trzyma się dna. Jest ona dodatkowo pokryta warstwą P C V, także nie uszkodzi mi tutaj w żaden sposób mojego bellyboata. Oprócz tego mam zastosowany specjalny uchwyt boriki, dzięki któremu wygodnie spuszczam i podnoszę kotwicę do góry. Kolejną bardzo ważną rzeczą, którą chciałbym poruszyć, jest wodowanie bellyboata. Bellyboata wodujemy zawsze z brzegu. Nie robimy tego z żadnych pomostów, przede wszystkim dlatego, ponieważ przy wchodzeniu możemy wypaść, ale i też możemy uszkodzić nasze pływadełko. Także wodowanie tylko i wyłącznie z brzegu, najlepiej z twardego. A teraz słów kilka o akcesoriach, które używam na moim pływadełku. Czy na pływadełku można używać sondę? Oczywiście, że można. Jest bardzo dużo różnego rodzaju mocowań.
Natomiast ja ze względu na to, że chcę być jak najbardziej kompaktowy, używam Deepera. Sonda, która jest niewielkich rozmiarów, nie potrzebuje żadnych dodatkowych akumulatorów. Mój egzemplarz wytrzymuje spokojnie całodniowe pływanie. Jest to Chip dwa plus, a jako ekran używam telefonu komórkowego, który mam zamocowany na specjalnym uchwycie. W niesprzyjających warunkach telefon chowam do bocznej torby. Jeżeli chodzi o mocowanie sondy, używam dedykowanego montażu firmy Deeper. Oprócz tego montuję tutaj na samym końcu łącznik firmy Ulanzi. Całość łączę ze specjalną klamrą również firmy Ulanzi. Dzięki temu rozwiązaniu mogę sondę przymocować zarówno do wiosła, jak i do belki. Innym rozwiązaniem jest zamocowanie Deepera na przykład za pomocą dedykowanej smyczy. Do kamer sportowych używam bardzo fajnych uchwytów marki Borica. Są one w pełni regulowane, dają dużo możliwości. To jest montaż krótki, to jest montaż długi. Także w zależności od potrzeb różne rozwiązania mogę w kwestii filmowania zastosować. Oprócz tego przy filmowaniu używam bocznej bojki, która jest dedykowana do stabilizacji między innymi kajaków. Ja używam ją do filmowania. Na tej bojce mam również zastosowane zamki Boriki, gdzie mogę zastosować uchwyty do telefonów, do kamer. Dzięki temu mogę stosować dużo więcej kombinacji, jeżeli chodzi o ujęcia filmowe, ale i również o zdjęcia. Jeżeli chodzi o akcesoria Boriki, stosuję również uchwyt do wędki, który również z powodzeniem stosuję do podbieraka. Jeżeli chodzi o podbierak na bellyboacie, proponuję zaopatrzyć się w taki model, który ma ramę pływającą, dzięki której będziemy mogli z powodzeniem przechować ryby do momentu, kiedy zorganizujemy sobie na przykład sprzęt do sfotografowania ryby, czy też do nakręcenia filmu. Na bellyboacie możemy zgubić wiele akcesoriów. Żeby do tego nie doszło, radzę wyposażyć się w różnego rodzaju karabinczyki, linki, takie, które zabezpieczają nasz sprzęt przed wpadnięciem do wody. A jeżeli już to się stanie, to warto posiadać przy sobie chociaż niewielki magnes neodymowy na lince. Zawsze możemy go szybciutko wrzucić do wody i złapać to, co nam wypadło. Oczywiście, jeżeli jest to rzecz metalowa. Pływając na belly i chcąc zabezpieczyć nasz telefon, również warto wyposażyć się w specjalny pokrowiec do tego dedykowany. Ja ten pokrowiec stosuję nie tylko do telefonu, ale również do pilotów, do aparatu fotograficznego czy też kamery. Na koniec tego poradnika odpowiem Wam na pytanie, dla kogo tak naprawdę jest przeznaczony Belly Boat. Po pierwsze, Belly Boat jest dedykowany dla wszystkich tych, którzy chcą być bardzo blisko natury. Po drugie, Belly Boat jest przeznaczony dla osób, które chcą spojrzeć na wszystko, co ich otacza z zupełnie innej perspektywy. Po trzecie, Belly Boat jest przystosowany do pływania w mało dostępnych wodach. Oczywiście nie tylko, bo możemy go używać dosłownie wszędzie. Na stawach, na jeziorach, rzekach, a nawet i morzach. Po czwarte, pływadełko jest tworzone dla tych wędkarzy, którzy chcą być bardzo aktywni nad wodą. Nie wyobrażacie sobie nawet, ile kalorii można spalić w ciągu całodniowej sesji na jeziorze. Pływając na bellyboacie za pomocą płetw musimy mieć świadomość, że możemy się poruszać tylko i wyłącznie do tyłu, skręcać bądź obracać się. Pływanie do przodu jest możliwe tylko i wyłącznie poprzez wiosła bądź silnik elektryczny. Ja osobiście uwielbiam pływać za pomocą płetw. Przy odrobinie wprawy i kilku sesjach nad wodą, kiedy nabędziemy umiejętność właściwego ich wykorzystania, będziemy naprawdę pływać z dużą przyjemnością. Do tego Was zachęcam. Pamiętajcie też, że pływając za pomocą wioseł czy silnika do przodu stwarzamy bardzo duży opór i nie pływa się zbyt komfortowo. Przy zakupie swojego pierwszego pływadełka zwróćcie uwagę, czy posiada ono szelki. Dzięki nim będziecie mogli dochodzić w jeszcze bardziej niedostępne miejsca poprzez zarzucenie pływadełka na swoje plecy, a wasza wędkarska fantazja nie będzie znała granic. Mam nadzieję, że z tego poradnika wyciągnęliście wiele informacji, że znaleźliście odpowiedzi na nurtujące Was pytania, że dzięki niemu będziecie bardziej świadomi przy zakupie swojego pierwszego bellyboata, stuningowania tego, który macie, bądź też wymiany swojego aktualnego modelu na zupełnie inny. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam Was do zadawania ich w sekcji komentarzy. Będzie mi bardzo przyjemnie, jak zostawicie również subskrypcję oraz klikniecie łapkę w górę. Tymczasem żegnam się z Wami. Do zobaczenia w kolejnych produkcjach. Trzymajcie się ciepło. Siema, siema. Siema.